Siema, dzień dobry, witam Was w filmie z kategorii edukacja. Dzisiaj zobaczymy sobie, czym się różni oranżada w płynie od oranżady w proszku. Ogółem nie mam pojęcia, czym się różni, ale na pewno różni się swoim składem. W oranżadzie w płynie mamy tutaj wodę, cukier, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromat, ekstrakt z krokosza barwierskiego, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy. W oranżadzie w proszku mamy cukier, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, węglan sodu, aromaty, barwnik, ekstrakt krokosza barwierskiego. Może zawierać gluten, gorczycę, ser i soję. Czyli różnią się jakimiś rzeczami, ale czym konkretnie? Ten ma przeciwutleniacz, a ten chyba nie ma. Tutaj jest dwutlenek węgla, a tutaj jest węglan sodu. Dobra, za chwilę sobie zobaczymy porównanie. Mam tutaj odmierzone dwieście mililitrów wody, dokładnie tyle, ile piszę na tym opakowaniu, żeby rozpuścić. I zamieszamy to tutaj. Całkiem nieźle rozmieszane, bym powiedział. Tutaj mamy oranżadę w proszku. Tutaj oranżadę w płynie. Widzimy już pierwsze różnice. Oranżada w proszku jest znacznie bardziej żółta, a oranżada w płynie jest jaśniejsza, ale o wiele bardziej widać ten gaz w niej. Szczerze mówiąc, wygląda to jak dwa różne odcienie sików. Siema, z tej strony ja. I tutaj właśnie z okazji dwudziestu dwóch subskrypcji robimy sobie zdmuchnięcie świeczek. Byłoby ciastko, ale nie mam ciastka.
No i wszystkiego najlepszego dla Ciebie i dla Was wszystkich ogółem rzecz biorąc. Siema, z tej strony również ja. Nagrywanie tego pewnie zajmie mi więcej czasu niż nagranie głównego odcinka, ale no zobaczymy, jak się nie uda, to po prostu przytnę to inaczej. No, dzięki za oglądanie. Fajnie, że oglądacie. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze będzie oranżada w proszku w proszku, ponieważ ja tutaj porównuję proszek z płynem, a nie konkretnie płyn z proszku z płynem ogółem. Dobra. W tym razem mi się chyba nie chce robić blind testu, a więc zacznijmy od oranżady w proszku w płynie. Smak całkiem oranżadowy i zapach naprawdę dokładnie ten sam, ale brakuje w tym gazu. Czuć po prostu takie słodkie, smakuje jak wygazowana oranżada, tak bym to powiedział. O wiele intensywniejsza barwa i smak też jest intensywny, ale zupełnie nie czuć gazu. Dobra, teraz zwykła oranżada. Gaz robi bardzo dużą różnicę. Smakuje jak zupełnie inne picie. I jest o wiele bardziej orzeźwiające. Powiedziałbym, że smakuje zdecydowanie lepiej od oranżady w proszku w płynie. A teraz oranżada w proszku. Smakuje jak zajebiste musujące cukierki. Myślę, że oranżada w proszku nie jest przeznaczona do tego, żeby ją rozpuszczać, tylko do jedzenia na sucho właśnie.
Porównując to wszystko, mamy tak. Orzeźwiające picie, słodkie picie o smaku wygazowanej oranżady oraz musujący cukier o smaku oranżady. Myślę, że oranżada w proszku w płynie jest zdecydowanie na ostatnim miejscu. Teraz zastanawiam się, co jest lepsze, oranżada w proszku czy oranżada w płynie jednak. Zdecydowanym plusem jest płynność oranżady w płynie, ale jednak oranżada w proszku powiedziałbym, że wygrywa smakiem. A jednak sensem oranżady samym w sobie jest to, żeby była orzeźwiającym napojem. Dlatego myślę, że ranking tego będzie wyglądał tak. Oranżada w płynie, oranżada w proszku, oranżada w proszku w płynie. No i ogółem oranżada w płynie wygrywa. Do zobaczenia kiedy indziej.